Witajcie na kanale maigra, Maciej z tej strony. Bardzo Was przepraszam, że na wtorek niczego nie udało mi się nagrać. No, moja Lorcana jeszcze nie dojechała, więc openingu nie mogłem zrobić. Ale co za to dojechało, to są te boksy. Mam je troszeczkę wcześniej, o dziwo, bo myślałem, że będę miał na piątek albo później, a dostałem je ciut wcześniej z hurtowni i dlatego już dzisiaj na czwartek jestem w stanie Wam pokazać opening. Ba, powiem więcej. Otworzyłem sobie jednego trójpaka i wyciągnąłem już takie rzeczy. Illustration Rare, Shiny, Full Art Nemona i jakiś tam EX-ik. Czyli na trzy paczki miałem trzy hity. Oczywiście to jest promka jedna z trzech. Opening też sobie zrobimy, będziecie widzieli we wtorek, ale dzisiaj na razie mamy te dwa bydlaki. Ja nawet szczerze mówiąc nie pamiętam, jaka tu jest promka, czy to jest Illustration Rare, czy po prostu zwykły Mimikyu. Zakładam, że jest Mimikyu, bo jest na pudełku Mimikyu, ale tak powiem wam, że z wszystkich holiday setów do tego zaglądałem najmniej jakkolwiek. Może 150, tfu, nie 151, tylko może mniej zaglądałem do Pokémon Go. Też sobie na razie pominiemy. Może otworzymy sobie za chwilkę. <clears throat> Tego na razie na bok. I zobaczmy. Mamy pewnie klasyczne śmieci. Wypadają nam żetony, kostki. Ja się cieszę, że z kostkami zdali ze spokój. Znaczek jest EX-em. Normalnie jest duża kostka sześciocyfrowa. Szkoda tylko tych. Ja wiem, że są damage countery do Pokemonów, ale ja bardzo lubiłem, jak to były po prostu zwykłe kostki. Dobra, co my tu mamy? Mamy oczywiście dividery, to jest klasyk, to wywalmy. Energię wywalmy. Mimikyu jest Illustration Rare. O! Koszulki srebrne, bardzo dobrze. Illustration Rare to jest. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Shiny Illustration Rare. Mimikyu z jakąś babcią. Czy on sugeruje, że Mimikyu ją zaraz zabierze do zaświatów, czy nie? Nie wiem. Dobra, niech on tu leży. No i oczywiście mamy, jeżeli dobrze pamiętam, to 9, prawda? Ciężko się odzwyczaić. 3, 6, 9, dokładnie. 9 paczuszek tylko. Za moich czasów to w takim ETB-ku była dycha. A tu tylko 9. Dobra, przybliżamy kamerę.
I otwieramy, zobaczymy, co trafimy. No szczerze mówiąc, ja liczę na 5 hitów przynajmniej w tym ETB-ku, licząc od EX-a wzwyż. Zauważyłem, że EX-y to przestały być jedna srebrna gwiazdka, teraz to są dwie czarne. To ma jakieś rarity? Nie ma, bo to jest promo, ale zobaczymy, jak to teraz jest ułożone. Zauważyłem też po tym jednym trójpaku, że jest dużo, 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 dużo przedruków. O, pierwszy przedruk, Nest Ball. I trafiliśmy w Wugtrio Illustration Rare. No, to niezły start. Jedna złota gwiazdka. Jestem ciekawy, jak często one będą wpadać, bo zakładam, że te EX-owe będą rzadkie. A te, nie wiem, jakoś mega często wpadają. Przynajmniej mi. No i tu mamy egzekutora i energię i śmietnik. Tak więc pierwsza paczka jak najbardziej dobra. Zobaczymy dalej. Ale szczerze chciałbym trafić chociaż jednego Illustration Rare'a, bo szczerze mówiąc, tego Secret Illustration Rare'a, bo szczerze mówiąc, wszystkie trzy bardzo mi się podobają. I najmniej Charizard, będąc w pełni szczerym. Najmniej podoba mi się Charizard. Moonlightcik, Pikachu i mamy Clive'a! Druga paka, drugi hit. Bardzo dobrze. Jest to zwykły full art. Secret Illustration Rare full arty są lepsze, ale wiele postaci po prostu dobrze wygląda w swoim zwykłym full arcie. Tak więc wcale nie narzekam. No i widzicie, mamy już dwa hity, dwie paczki, dwa hity. Zobaczymy, ile jesteśmy w stanie to kontynuować. Czy faktycznie w każdej paczce coś będzie? No bo nie oszukujmy się, tych trafień, zwłaszcza z tego setu, właśnie, bo to jest chyba powyżej tego numerka, nie? Po prostu, że to są secrety. O, właśnie, te. Tak. Tych jest pełno. Kilowattrel, trzeci hit, 3 na 3. Powiem wam, że ja lubię te małe shiny. One nie są jakieś takie nie wiadomo co, ale ja je lubię. Ja je po prostu lubię. I co mamy? Armor Rage'a, który jest jedną czarną gwiazdką. I tyle. 3 po 3. Wugtrio póki co jest najlepszym hitem. Widziałem, że ludzie się trochę jarają, że jest Wugtrio EX w kolejnym dodatku. Ja powiem wam, odkąd widziałem, że to jest po prostu taka przeróbka Digletta, to stwierdziłem, że to jest nudny, nudny Pokémon. No ale rozumiem, mogli coś takiego dodać. Tutaj mamy Annihilape'a. Nie mamy nic w tym slocie. I o, pierwszy Deadpack. Dadum.
No, musiałem aż usiąść i zrobić sobie przerwę po tym, jak w paczce nic nie było, wiecie. Bo jak to tak, otwieramy 5 paczek i nie mamy 5 trafień. Ale spokojnie to się jeszcze może nadrobić, możemy mieć podwójnego hita. Dobra, Rare Candy, Tandemaus, Barboach. Te itemy też wpadają, nie? Tak jak od czasu do czasu. Ultra Ball nie było. Maushold, ewolucja Tandemausa. Tu mamy Ravruma, Hitrotoma i druga paczka fatalnie. Dwie paczki, nic. No jak to tak można? Przecież mam dopiero 3 hity. Już nie ukrywam, że to są całkiem w porządku hity. Lubię takie. Lubię Holiday strzały, a nie tam jakieś zwykłe eksy. Teraz Rare Candy Net, bo widzicie, ile tego jest? Oin, Kolonki. Entei! O, Enteia to akurat chciałem. Z jeden... Parę kart widziałem, dobra, przyznam się, parę kart widziałem i Entei był jednym z tych, które chciałem. Wszystkie 3 psy bym brał jak dzik. Więc Entei, panie, chcemy cię. Bardzo dobry strzał. Dobra, mamy Reversika, Xa tu tylko. Tak tu. Karta energii. Lubię, jak są właśnie trafienia te takie bardziej kolekcjonerskie, a nie dla graczy, no bo z tymi X-ami to nie ma co robić, one potem i tak są... One się zaliczają do hitów, ale nic z nich nie ma, nie? Nawet się nie wymieni za coś fajnego. Ło, Pidgeot i X! Dwie złote, to chyba są nowy typ gwiazdek, nie? Dwie złote shiny gwiazdki. Nice. Ja wiem, że to są tylko full art, nie? Ale wiecie. To nie było kiedyś takie proste. Trafić w Hidden Fates. A widać te? Widać, widać takie koła w tle. To dobrze. To dobrze. Ja nie lubię, kurczę, tych ramek, tych angielskich. Mam wrażenie, że japońskie są lepsze. Ale sam środek karty jest dobry. Jest ok. I coś jeszcze mamy? Nic więcej nie mamy. Coś ostatni slot zawodzi. Nic nam nie sponsoruje. Dwie paczki do końca i mamy 5 trafień. No 5 to coś, co chciałem. Teraz walczymy o plusy. O lepsze staty. Pineco Numel, Natu Clive, Primeape Ultra Ball. I co teraz powinno być tak? Czyli nie mieliśmy nic w shiny slocie. Nie mamy nic tu, ale mamy... To jest chyba reprint, Paldean Clodsire. No jest. Jest coś, nie? Bez rewelacji, ale coś jest, więc mamy szósty hit. 6 na 9 jest dobrze. Jedziemy po 7.
Naprawdę ten set powinien rozpieszczać. I dobrze, że rozpieszcza, bo powinien. Jest tyle trafień, że on musi rozpieszczać. I jak nas rozpieści teraz? Wcale. Tandemaus. Ojeju, Raichu tylko. Okej, czyli w tej paczuszce, w tym ETB-ku trafiliśmy całkiem elegancko. Dwa małe shiny, full art. Powiedziałbym tak, rarity góra dół. Chociaż nie. Właśnie, spójrzcie na to. Widzicie? Złota gwiazdka kontra dwie złote puste. Nie wiem, jak to rarity ma się jedno do drugiego. Wydaje mi się, że te są wciąż rzadsze od tych. <laughs> Chociaż śmieszny jest. Shiny taki sobie. A tutaj mamy dwa małe shiny po jednej gwiazdce. Tutaj mamy dwie srebrne. O, a tu mamy dwie czarne. To się pozmieniało teraz, powiem wam. No ale wydaje mi się, że to jest najmniej chodliwe. Potem mamy dwie srebrne, potem mamy puste złote, a potem mamy pełne złote, więc 6 trafień w jednym ETB-ku to jest bardzo fajny wynik. Dobra, gdzie drugi? ETB rozpakowany. Można zajrzeć do książeczki. Bo skoro już wiemy, czego się spodziewać, to zajrzyjmy, co tutaj jeszcze może być takie atrakcyjne do otwarcia. Matko jedna, ile tych shiny małych jest, to jest dramat. Więc dlatego się tak ucieszyłem, jak otworzyliśmy Enteja. Bo weźcie tu, trafcie coś. A Suicune jest? Ej, nie ma Suicune, jest tylko Entei? Zaraz zobaczymy, czy będzie... A, bo nie wiem, czy pokazuję wszystko, nie? Widać, standardowo są Charmandery, jest dużo Pokemonów z nowej generacji. Staryu Starmie, coś ciekawszego, Slowbro, Slowpoke. No powiem wam, że nie ma ani Raikou, ani Suicune, więc Suicune był w poprzedniej generacji, teraz mieliśmy Enteja, to pewnie w kolejnej dadzą nam Raikou. Bo nie pamiętam, żeby Raikou był w Hidden Fates, chyba go nie było. Tak więc Pikachu jeszcze fajnie jest trafić i Raichu naturalnie. Ja lubię Voltorb Electrode. Uwielbiam ich. O, ale Thundurus jest z takich shiny legend. Okej. Spiritomba byłoby spoko trafić. Drifloon, Drifblim. <laughs> Wiem, kto czeka na niego. A jest Mimikyu, zwykły, mały shiny. Jest troszeczkę tych małych shiny. O, Sneasel Weavile to bym też chętnie przytulił. Bisharpa, jego linię ewolucyjną. Co tutaj mamy? Noibat. No jest spoczko.
O dziwo... A nie, Jigglypuff jest tylko. Myślałem, że jest Jigglypuff i Wigglytuff. Co tutaj jeszcze mamy? Snorlax jest też fajny. No i potem mamy EX-iki, to widzieliśmy, bo też jeden był wyjęty, a ich nie ma tak dużo, bo jest tylko 16. No i potem mamy Illustration Shiny, no to wam już <laughs> pokazałem dzisiaj dwa z trzech do trafienia możliwych. No i mamy te duże Illustration, czyli Secret. I one są trudniejsze do trafienia. I już dwa full arty też wam pokazałem, więc no całkiem ciekawie. O, to co? To bym chciał jedno otworzyć. Jedną z tych złotych kart. Tylko po to, żeby wam tutaj pokazać. Więc jeżeli dzisiaj nie wyciągniemy, to nagram jeszcze raz ETBK. Przynajmniej jednego. Albo dwa. A jak otworzymy, to się jeszcze zastanowię. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę mam ochotę otwierać ten set. Fajnie się go otwiera. Nie pomyślałem, że to aż tak sprawi mi przyjemność. Naprawdę. A co mamy tutaj? Tutaj mamy na razie nic. Ups. Reversiki to tu. A, jeszcze kod z ETBK poprzedniego. Pierwsza paczka, dead paczka. No trudno. Nie zawsze jest niedziela. Pamiętajcie, że my chcemy tylko 6 hitów z 9 paczek. <laughs> Jak to brzmi? Tylko 6 hitów. No jestem bardzo ciekawy, jak wartość tych poszczególnych kart. Wow! Atticus i Noivern EX. Noivern był już GX-em, pamiętam, i nawet go wyciągnąłem. Noivern EX, ale ze spoiler zrobiłem. <laughs> Ale jest duży EX, dwie srebrne gwiazdki, spoko. Bardzo, bardzo fajnie, powiem wam. Cyclizard. I tyle. Tak więc na razie jest ok, zobaczymy, co będzie w kolejnych paczkach. Ale powiem wam, taki set, w którym dropy lecą na lewo i prawo i raczej nie... Już? Myślałem, za szybko. Kirlia! Jej! Ja nie liczyłem. Myślałem, że jeszcze to nie jest czas na ten slot. Kirlia! Mały shiny. A właśnie musiałem kupić Kirlę z tego. Z Hidden Fates, bo mi brakowało do setu małych shiny. Jeszcze mi brakuje tylko Altari. <laughs> A tak, tyle lat mi to zajmuje zbieranie. Ale na Hidden Fates mi już nie zależy, bo to, co sobie otwierałem, to sobie otwierałem. Najfajniejsze karty, które chciałem, mam. No ale stwierdziłem, dobra, mały set małych shiny to sobie dozbieram i dokupię. I właśnie ostatnią kartą, którą potrzebowałem, to którą potrzebuję jeszcze, to jest o, to z Królela mamy. Czyli cokolwiek. Altaria. Altaria jest ostatnią kartą, którą potrzebuję. Dobra, kodzik. Tak więc mamy chyba 3 na 4. Ok, wróciliśmy na dobrą stronę mocy w statystyce. Że czy trafimy kolejnego Illustration Rare, no to powiem wam, że może być ciężko.
Ale jakiś tam Secret Illustration, złota karta, coś, to bym chętnie przyjął. Trochę nie lubię tego, że ten traf jest przed reversem, bo tak dochodziliśmy do reversa i mówimy, ok, to teraz to będzie. A teraz jak się nie liczy, to... A, to widzicie, to jeszcze nie to. I teraz... Du. I dead paczka. No ale wiecie, o co chodzi, nie? Ja nie pamiętam, które to jest. Który to jest ten slocik? Że one się tak obok siebie wystawiają. Nie wiem, o co chodzi z tymi kartami. Nie wiem, możecie sobie przeczytać, czy ona jest grywalna, czy nie, ale zrobienie z tego full art to jest takie meh. Dobra, ale policzmy. 3, to jest czwarta, Iono piąta, szósta, siódma, ósma. Czyli ósma karta to jest nasz slot. I tutaj nie mamy nic. Trzecia paczka martwa. Czyli musielibyśmy trafić teraz hit jeden za drugim, żeby utrzymać nasze ratio. Trzymajcie kciuki, bo ja się zawsze stresuję, jak są takie sytuacje. Dobra, jedziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ach, okej. 7. A nie, 8 to jest, no tak, to jest 8 przy siódemce. Dobra, jest okej, jest Palafin, shiny Palafin, jest okej. Shiny Palafin. Ostatni slot, jak zwykle nędza. Myślę, że ostatnie sloty mają to same rarity, co wszystkie inne sety, albo nawet gorsze, bo trafiamy po jednej karcie. No może dwóch. Dwie na tak, no to takie stare rarity. Dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i uwaga, 7. Je, Oddish. Hej. Oddish. Spoczko, może być. Tandem Mouse i znowu trash w ostatnim slocie. Okej, no i ostatnia paka. Uwaga, uwaga. Czy będzie znowu 6 trafień? Mamy 5, więc i tak jest dobrze. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i uwaga. A, uwaga. Bu, nie mamy nic. Nie mamy nic. 5 trafień w tym ETB-ku. Wciąż myślę, że nie jest jakoś dramatycznie. Chociaż tamten był lepszy, nie ukrywam. Chociaż tu jak ktoś chce tylko shiny się skupić tylko na shiny, to tu jest więcej shiny niż było tam. Nie? To już jest całe eleganckie. Ale powiem wam, że 11 trafień To już jest dużo. I dobrze, bo tych kart jest do zbierania pierdylia. Dobra, wy dajcie znać, coście zamówili, bo pewnie jak ten filmik wskoczy, to wy jeszcze tych kart i boksików nie macie. A na dzisiaj to tyle. We wtorek widzimy się z trójpakami. No i może w przyszłości jeszcze jakiś tam ETB wpadnie. Trzymajcie się. Cześć.